I mamy diamencik za 10 zł. Zobacz. Cześć, to Stefan Zdrapka. W dzisiejszym odcinku będę losował propozycje na film. No to zaczynajmy. Tu mam przygotowane numerki i też kto wziął udział w odcinku. I teraz będę to czytał. I jak przeczytam, to będę losował no numerek, jak się... I tu mam podpisane propozycje numerkami. I ja jak się wylosuje dany numerek, to tak ja będzie, taki nagram film. No to zaczynajmy czytać. Komentarze z propozycją na film napisała Galicja w krainie zakupów, Gaga Drapie, Gewelina Lisowska, Kumaj Drapanie, ale no niestety nie będzie no ten losowany numerek z propozycją, bo no na żadnym instrumencie nie gram. Jeszcze wziął udział Ponczeko i Betty 1250 Flower. Miałem 7 propozycji na film. Będę teraz mówił od pierwszego numerka do siódmego numerka. Numer pierwszy. Moja rutyna na kwarantannie. Numer drugi. Czy coś umiem gotować? Numer 3. Mój talent. 4. Grywalizacja tanich zdrapek. 5. Odcinek z roślinami. 6. Prezentacja dania. 7. Moje hobby. To już wszystko przeczytałem. No to teraz nam się tutaj wyświetli maszyna losująca, która będzie losowała. No to zobaczcie. Tu.
I wylosował się numerek czwarty, czyli będzie odcinek rywalizacja tanich zdrapek. Jeszcze chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję tym kanałom, co napisali mi komentarz z propozycją na film. W poniedziałek powinien się pojawić na kanale filmik z rywalizacją tanich zdrapek i to będą zdrapeczki takie jak kieszonkowe będzie walczyło z lotkiem. Bardzo zapraszam na ten odcinek. Powinien się pojawić w poniedziałek, a jak nie to we wtorek albo w czwartek. I też w środa, a gale powinien się pojawić w poniedziałek około 20. Jeszcze zobaczę. Gale wstawię około 20. Jeszcze z tych osób, z tych propozycji na film, na filmiki wylosuję jeszcze 3 i będzie kolejność z wstawianymi filmikami. Czyli w poniedziałek będzie wstawiony filmik rywalizacja tanich zdrapek, które się nazywają kieszonkowe i lotek. Zapraszam do kolejnego losowania.